Naprawdę myślisz, że warto?
Jen, wyprzedaż w Albatrosie i Finchu to niepowtarzalna okazja.
To takie wyjątkowe?
Tak, to będzie pierwsza wyprzedaż w historii sklepu. Pomyśl, zrobimy odlotowe zakupy za pół ceny.
A, to naprawdę coś.
Pewnie. Najmodniejsze ciuchy za grosze. Chodź, chcę być pierwsza w kolejce.
Myślisz, że będzie kolejka?
Tak, ale centrum otwierają o 10:00, więc będziemy pewnie pierwsze w... O nie, wszyscy tu są!
A, na pewno chcesz stać? O, mogłybyśmy się zdrzemnąć w cytrynie.
Nie jest tak źle.
Czyżbyś była ostatnia, Kathleen? Tak mi przykro.
Jakie to ma znaczenie? Sama stoisz na końcu.
Tak czy inaczej, jestem bliżej.
Nieważne. Kathleen, czy ty naprawdę zamierzasz stać tu 3 godziny?
Raczej 6 godzin. To będzie długi dzień. Jestem Ted, a to Owen.
Jestem Kathleen.
A ja Jen. Hej.
Hej. Hej.
Hej.
Stanie w kolejce też może być przyjemne.
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. 16, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. W kolejce do wyprzedaży.
O rany, wciąż jestem głodny, a nie mam już kasy. <laughs>
Wara od moich frytek.
Ech, dobra, masz jedną.
I co, byłeś wczoraj na imprezie?
Nie mogłem pójść. Starzy dali mi szlaban.
Kiepsko. Co takiego zrobiłeś?
Włączyłem alarm przeciwpożarowy w szkole.
To byłeś ty? Dzięki, ziom! Ocaliłeś mnie przed klasówką z biologii.
Do usług, ziom.
Hej, co jest grane?
Chrupiemy sobie fryteczki.
Co to za znaczek? Jesteś w fanklubie jakiegoś boys bandu?
Ha, ha. Przed chwilą oddałam krew. Wy też oddacie?
Po co?
A, bo szpital jej potrzebuje?
Ponieważ dobrze jest zrobić coś dla innych?
Bo może uratujecie komuś życie? Bo dostaniecie za to darmowego pączka?
Ekstra!
Super.
Dobra, to którego wybierasz?
Biorę Owena.
Świetnie, ja wybieram Teda. <laughs> Dobra, do dzieła. Więc...
Więc?
Więc masz na imię Ted. To takie oryginalne.
Dzięki.
Czekacie na wyprzedaż?
Tak, chcę kupić dżinsy.
Super.
Dobra, wara od klapek! Te dziewczyny są jak wygłodzone zwierzęta.
Czy naprawdę musimy je nosić?
Jeśli nie będziesz ich nosić, zwolnię cię.
Trudno, ale są ohydne.
Hej, to moje różowe Puntikanas. Oddawaj! A! A! A!
Halo? Tu Niki. O rany, Niki! Właśnie rozmawiamy z dwoma niesamowicie przystojnymi chłopakami z kolejki.
To wstrząsające. Posłuchaj, nadal chcesz mieć klapki Puntikanas? Właśnie mamy dostawę.
O, tak, tak, tak! Różowe rozmiar 7.
Dlaczego wszyscy chcą je mieć?
Bo to najmodniejsze klapki, a poza tym są bardzo wygodne.
Dobra, przyniosę ci parę, jeśli zdołam.
Jak miło! Serwują pączki kremowe, uwielbiam je!
Weź jeszcze trochę. Straciłem już wiele litrów krwi podczas walki. Ta torebeczka jest dla dziewczyn.
Spełnił pan swój obowiązek.
Niczego nie widzieliście.
Jonesy, chcesz być pierwszy?
Ja? Nie, idźcie pierwsi.
Proszę to wypełnić.
Wiecie co? Przypomniałem sobie o bardzo ważnej sprawie. To pilne, muszę lecieć. Na razie.
Co mu jest?
Czy jeśli oddam ekstra krew za niego, to dostanę ekstra pączka?
Nie, jeden pączek na jedno pobranie i jedno pobranie dziennie.
Dobra. Ojejku, szkoda im jednego pączka. Au!
He, masz jakieś rodzeństwo?
Nie, jestem jedynaczką.
Zazdroszczę. Ja mam trzy siostry. Do łazienki idę dopiero w szkole.
<laughs> Jesteś szczęściarzem. Ja chciałabym mieć siostrę.
Masz taki piękny uśmiech. Wiesz o tym?
<laughs> Dzięki.
Czy pójdziesz ze mną na randkę?
Oczywiście. Kiedy?
A teraz jesteś zajęta?
Nie.
Super.
Kiedy tu wreszcie dotrzecie? Kathleen rozmawia z super przystojniakiem, a ja utknęłam między laską z czymś wielkim na głowie i flecistą. Co? Masz ogromną głowę. Ani się waż.
Jak było?
Bułka z masłem.
Nikt tam nie zemdlał ani nic takiego, bo słyszałem, że normalnie są tacy ludzie, którzy wymiękają na widok krwi. Niewiarygodne, ale tak jest.
Nikt nie zemdlał, ale pączki.
Gdzie Jude?
Nie było go ostatnio.
Przechowaj je. Te dziewczyny oszalały. Chciały mnie zadeptać, żeby je zdobyć.
Robi się. Czemu chodzisz dziwnie?
Ech, to przez te głupie klapki. Porobiły mi się od nich pęcherze. Gumowa tandeta.
Kawałek pączka?
Właśnie dlatego się z tobą przyjaźnię. I co, oddałeś krew?
Poszedłem, oddałem. Tysiące litrów.
Gdzie twój znaczek?
Znaczek?
Znaczek. Po oddaniu krwi dają znaczek.
O, musiałem go tam zostawić.
Wcale tam nie byłeś.
Właśnie, że byłem i zostawiłem tam ten głupi znaczek.
Nie wierzę ci. Co z tobą? Boisz się?
Co, akurat boję. <laughs> Dobra, przyniosę mój znaczek, wtedy poczujesz się lepiej?
Mnie tam jest wszystko jedno, Jonesy.
Mogę to zrobić i zrobię.
W porządku.
Dobra, właśnie tam idę.
No, jak miło! Dobra, gdzie mój pączek z posypką?
Pączki są przy wyjściu.
Dzień dobry, byłem tu wcześniej i zastanawiam się, czy mogę dostać mój znaczek.
Oddasz krew, dostaniesz znaczek.
Tak, ale to nie dla mnie, tylko dla kolegi.
Twoi znajomi już dostali znaczki.
Nie mogłaby mi pani dać jednego?
O, niech pomyślę. Nie.
Dobra, ile pani chce za znaczek?
Wystarczy pół kwarty.
Dobra, niech pani kłuje. Wie pani co? Chyba przyjdę po lunchu.
Cóż, poczekam.
Jude, czy to ty?
Przebrałem się, żeby znowu oddać krew.
Po co?
Wciąż jestem głodny.
Jeśli nie oddajesz krwi, wyjdź stąd.
Dobra, już idę, już idę.
Przepraszam, panie Rodriguez, czy ten człowiek się naprzykrzał?
Nie, raczej nie.
No, już prawie skończyliśmy. A teraz dostanie pan pączka z czekoladową polewą.
Super! <clears throat> To znaczy, gracias, señora.
Ted, ile chciałbyś mieć dzieci?
Chyba troje.
Ja też!
Niki?
Głupie buty. Widzę, że macie tu niezłą kolejkę.
A, kolejka nawet nie drgnęła. Ale zdaje się, że Kathleen jest zakochana.
Tak, słyszałam. A ty?
Nie wiem. Jest całkiem słodki.
Muszę wracać do pracy. Trzymaj się.
Dobra, więc zamieszkamy nad morzem.
W domku z tarasem.
Z boiskiem do kosza.
O, chcesz mieć boisko do kosza?
No tak. I marzy mi się salon w kolorze czerwonym.
Czerwonym? Fe!
Co? Lubię czerwony. Jest super.
Tak, jako kolor sukienki. Ale nie do domu, Pysiu.
A może pomalujemy tak sypialnię? Łazienkę? Więc ty decydujesz o wszystkim? Nie mam nic do powiedzenia?
Po prostu czerwony jest zbyt czerwony.
Dobra, nie będzie czerwonego.
Dobra. Mogę się zgodzić na łazienkę.
Zgoda.
Dla gości.
Dobra, dasz radę. To tylko mała strzykawka. Nie zrobią ci żadnej krzywdy. Do diabła. Kurczę, wstrętna krew. Jak leci, skarbie?
Nieźle, ziom.
A, Jude?
<laughs> Nazwałeś mnie skarbem.
Ziom, co ty wyprawiasz? Znów oddałeś krew?
<laughs> Jasne. Te pączki są pycha i za darmo.
Nie są za darmo. Oddajesz w zamian swoją krew, ziom.
Tak, ale przecież nie oddaję wszystkiego. Kiedy biorą cię za kogoś innego, to możesz tu przyjść kilka razy.
A dasz mi swój znaczek?
Nie ma mowy, ziom jest mój.
Dobra, sam sobie załatwię.
O, znowu przyszedłeś.
Dobra, oddam pani trochę mojej krwi, ale bez numerów, żadnych gwałtownych ruchów, klepania w żyłę i żadnej sikającej krwi jak w horrorze, jasne?
Robiłam to już nieraz.
Jasne. Dobra.
Co pani wyprawia?
Szukam żyły, chłopcze.
Że co? Po co?
Bo stamtąd pobiera się krew.
O, jasne. Dobra. Zaraz. Czy ktoś kiedykolwiek umarł, kiedy oddawał krew?
Nic mi o tym nie wiadomo. Dobra, siedź spokojnie.
Zaraz. Nie wiem, jakiej grupy mam krew, a jeśli złej?
Potrzebne są wszystkie. Albo usiądziesz spokojnie, albo dajmy sobie z tym spokój.
Dobra. Gotowy. Nie jestem gotowy. A czy mógłbym dostać sam znaczek?
A jak myślisz?
Dobra, w nosie mam ten znaczek, a tak przy okazji pączka to sobie sam mogę kupić. Kosztuje tylko dolara.
Jak na razie wpuścili tylko 20 osób. Ała! Hej, hej! Nie możecie się tak wcinać w kolejkę. My tu stoimy już od 4 godzin.
Ja zajęłam im tutaj miejsce.
Ona ma rację, nie można zajmować dwóch miejsc.
Nie wtrącaj się, wielkogłowa.
Nie możesz tak robić! Ted, powiedz jej, że tak nie można. Co to było?
To znaczy co?
Widziałam, jak się za nią oglądałeś.
Wcale nie.
Właśnie, że tak. Przechodziła, a ty się na nią gapiłeś.
Wszystko widziałam. Oglądałeś się za nią.
Widzisz? Duża głowa też to widziała.
Pysiaczku, przesadzasz. Dla mnie liczysz się tylko ty. Ej, daj spokój. Kocham cię.
Ja ciebie też.
Krążą słuchy, że jakieś wredne dzieciaki próbują ukraść darmowe pączki. Nie wiesz przypadkiem nic na ten temat?
Łobuzy!
Ale myślałam, że sobotni wieczór spędzimy razem.
Chwilę. To wszystko dzieje się zbyt szybko. Potrzebuję trochę czasu.
O, nie. Masz mnie już dość? Myślałam, że mnie kochasz.
Kocham.
Jasne. A może wolisz zaprosić tę dziewczynę, za którą się tak oglądałeś?
Wiesz co? Twoja zazdrość zaczyna się wymykać spod kontroli.
Co chcesz powiedzieć?
Powinniśmy zrobić sobie przerwę.
Chcesz się rozstać?
Tak. Ja chyba jeszcze nie jestem gotowy na poważny związek.
Jen! Ted ze mną zerwał!
O, już dobrze, Kathleen. Nie płacz już.
Cześć, Jonesy. Jeszcze nie dorobiłeś się znaczka?
Cześć, Niki. A ty wciąż jesteś oschła?
Wiecie, gdzie jest Jude?
Nie. A co?
Nie zjawił się rano w pracy.
Jude! Co ci jest?
Skąd masz tyle znaczków?
Pielęgniarka mi dała.
I co masz wokół ust?
To wiórki! Ile razy oddawałeś krew?
17. Chciałem dojechać do dwóch tuzinów, ale zapomniałem, gdzie stoi namiot. Ej, jesteście niewyraźni.
Jude, źle widzisz, bo jesteś osłabiony.
17 razy i nie mogłeś mi odpalić jednego znaczka?
Wszystko dobrze? Chcesz stąd iść?
Nie, nie pozwolę, żeby to zerwanie pokrzyżowało mi moje dzisiejsze plany.
Bardzo dobrze. On nie jest tego wart.
Oczywiście. Mogę mieć każdego chłopaka. Nie był aż taki słodki. Poza tym miał nieświeży oddech.
Ej, ja tu jestem!
Jonesy, prosiłeś Juda, żeby dał ci znaczek?
Tak, ale ja... Nie, bo ja wiesz, no...
Boisz się strzykawek, prawda?
Wcale nie.
Właśnie, że tak. Jesteś tchórzem.
Niczego ci nie muszę udowadniać.
Tchórz! <laughs> Przeklęte stopy! A!
Nie, ty krwawisz! Twoje stopy krwawią!
Wiem! Nienawidzę tych klapek! Więc to o to chodzi. Nie boisz się strzykawek. Boisz się widoku krwi.
Wcale nie.
No dobra, spójrz na moją stopę. No dawaj, przecież nie boisz się widoku krwi. Spójrz na moją ociekającą krwią stopę.
Dobra, zgadłaś! Boję się krwi. To moje ścięgno Achillesa.
Pięta Achillesa.
Tak, gdy byłem mały, zaczęła mi lecieć krew z nosa i nie mogłem jej zatrzymać. Zakrwawiłem całą bluzę, próbowałem zatamować krew, ale ona była wszędzie. Od tamtej pory nie mogę znieść widoku krwi. Ilu facetów boi się odrobinki krwi?
Bardzo wielu. Na przykład ja, ale uwielbiam kremowe pączki. Myślę, że oddałem za dużo krwi.
Tak, też tak myślę. Chodź, idziemy do pielęgniarki.
Dlaczego wy potraficie, a ja nie?
Może powinieneś to mieć za sobą. Gdy przekonasz się, że nie jest tak źle, zwalczysz swój strach.
Myślisz?
Tak, będziemy cały czas przy tobie.
Dobra, do dzieła. W końcu zdobędę ten znaczek.
O, dobrze, że wróciłeś. Moje życie nabrało sensu.
To nasz przyjaciel. Oddał dzisiaj krew 17 razy.
O rety, musisz się położyć.
I komu jest teraz głupio?
Słuchaj, mądralo, zamierzasz oddać krew czy nie?
Tak, zamierzam. Chuj, dobra kobieto.
To była ona!
Wcale nie!
Hej, będę was potrzebował.
Jesteśmy przy tobie.
Dasz radę! Bądź dzielny.
Dobra. No dobra, dam radę.
Teraz weź kilka głębokich oddechów i zaraz będzie po wszystkim. Jonesy, pobudka.
Ty wyprowadź psa.
Słyszysz mnie? Otwórz oczy. O, wróciłeś.
Mama? Tata?
Ziom.
Co się stało?
Zemdlałeś.
Spójrz na to. Zrobiłem to!
A przy wyjściu czeka na ciebie słodki pączek.
Ha, jedno muszę ci przyznać. Dwa razy stchórzyłeś, ale znów podjąłeś wyzwanie i wygrałeś.
<laughs> To się zdarza. Mężczyźni mdleją, oddając krew.
Serio?
<laughs> Nie.
Czy ja też mogę dostać?
Jeśli nikomu nie powiesz o tych 17 pobraniach krwi, dostaniesz całe pudełko.
To najlepszy dzień w moim życiu!
O rety, to klapki Puntikanas w kolorze akwa. Mogę je od ciebie odkupić?
Ale są zakrwawione.
Nie szkodzi.
Wiesz co? Weź je sobie. Mogą mnie wyrzucić z pracy, nie zamierzam ich nosić.
Dzięki!
To jest właśnie typowy przykład ofiary mody.
Wspaniałe zakupy!
Wiem, też jestem pod wrażeniem tych ciuchów. Chodźmy je przymierzyć.
Dobra. Zaraz, a co jeśli wpadniemy na Teda? Pierwsze spotkanie z byłym po zerwaniu jest strasznie stresujące.
Nie widzę go tu.
Może jest w przebieralni. Co zrobię, gdy go spotkam?
Dobra, jeśli wpadniesz na swojego ex, bądź dla niego miła, naturalna, a płakać możesz po powrocie do domu.
Dobra. A skąd ty to wiesz?
Widziałam w jakimś filmie. No dobra, droga wolna. Idziemy.
Ted, cześć!
Cześć!
Jak leci?
Nieźle. Co u ciebie?
Fantastycznie! Kupiłam sobie poncho.
Wspaniale! Ha, cieszę się. No, miło było cię widzieć.
Wzajemnie! Pa!
Na razie.
Nie było tak źle! Chyba mi zupełnie przeszło.
Widzisz? A nie mówiłam? Uczcimy to przy pysznych lodach, oczywiście, gdy zrobimy zakupy.
No jasne! Och, dzięki, Jen. Naprawdę mnie wspierałaś przez te ostatnie 7 godzin. Nie wiem, jakbym przetrwała to rozstanie bez ciebie.
Od tego mnie masz.
<laughs>
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Anna Całczyńska. Dźwięk i montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Aleksandra Dobrowolska. W rolach głównych Kathleen Agata Buzek, Jen Anna Sroka, Niki Katarzyna Godlewska, Jonesy Maciej Zakościelny, Jude Aleksander Czyż, Wyatt Modest Ruciński oraz Anna Apostolakis, Agnieszka Feilhauer, Janusz Wituch.